Richa Atlantic G T X, czyli rękawice o długości trzy czwarte z membraną Gore-Tex oraz protektorem kostek od firmy D trzy O, który twardnieje w przypadku uderzenia. Ja jestem Marika, to jest R R Moto. Zaczynamy! Richa Atlantic G T X zostały uszyte z połączenia skóry naturalnej oraz poliamidu. W miejscach, gdzie rękawica jest najbardziej narażona na tarcie, zastosowano podwójną warstwę skóry. Znajdziemy tutaj również materiał Superfabric, który jest niezwykle odporny na tarcie oraz cięcie i jest on we wnętrzu rękawicy oraz na małym palcu. I jak już przy palcach jesteśmy, to na każdym z nich zastosowano elastyczne wstawki dla swobody ruchu, również na kciuku. Znajdziemy tutaj również możliwość obsługi ekranów dotykowych, jeżeli używacie telefonu albo G P S-a. I tutaj sytuacja wyjątkowa, ponieważ zdarza się, ale nie często, ponieważ palec dotykowy nie jest umieszczony jakby na opuszku palca, ale w tej części. I jest to bardziej intuicyjne przy obsłudze telefonu, ponieważ tą częścią naciskamy na ekran, więc tutaj akurat na plus. Na kostkach zastosowano protekcję od marki D trzy O. Charakteryzuje się ona tym, że jest w codziennym użytkowaniu bardzo miękka i twardnieje dopiero w przypadku impaktu uderzenia. A więc będzie to bardzo wygodne na co dzień rozwiązanie, ponieważ protektor będzie prawie niewyczuwalny na dłoni, a kiedy ma spełnić swoje zadanie, stanie się twardy i pochłonie część energii. Pianki absorbujące mamy również na palcach oraz na mankiecie rękawicy, dokładnie w tej części. Za naszą widoczność po zmroku zadbają odblaski i znajdziemy je na małym palcu oraz w środkowej części rękawicy. Zaopatrzono je także w wycieraczkę, dzięki której przetrzecie krople z wizjera w trakcie deszczu. Ponadto są wodoodporne, ponieważ znajdziemy tutaj membranę Gore-Tex i ma ona niezwykłą skuteczność i dobry stosunek wodoodporności do oddychalności. Składa się z mikroporów, które są większe od pary wodnej, ale mniejsze od wody. I dzięki temu pot z rękawicy może odparować, ale deszcz nie zostanie się do wnętrza i Wasza dłoń pozostanie sucha. W przypadku modelu Richa Atlantic G T X Gore-Tex, czyli membrana wodoodporna, została wszyta w technologii Gore Grip. Oznacza to, że membrana jest umieszczona w środku i przyszyta do warstwy tak, aby uniknąć efektu pływania dłoni w rękawicy i membrany. A więc ona ściśle trzyma się tutaj przy palcach i w każdym elemencie, aby mieć jeszcze pewniejszy chwyt na motocyklu.
Całość ustabilizujemy na dłoni poprzez dwa rzepy, a wnętrze zostało delikatnie ocieplone. Richa Atlantic G T X dostępne na r r moto kropka p l i link do tego modelu zostawiam Wam w opisie. Wpadajcie również do naszych sklepów stacjonarnych.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.